To do mycia podłóg, to do szyb, słuchaj, to do dezynfekcji, a to ta kaczka, no to wiesz, tak? No, popatrz, to najlepsze jest na grzyba i osad z mydła. No, ciach, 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 popsikasz, popsikasz, poszorujesz. No, do roboty. No nie. Zwariowałaś, co ty wyprawiasz? Przecież to ma wystarczyć nam na tydzień, a ty już to całe wypaprałaś?
Jezu, nie wiedziałam, mogę odkupić.
No nie, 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 no to wiesz, wodę się wymiesza z tą sodą oczyszczaną, no to, to też nam puści, no. A wiesz, bo do wszystkiego to trzeba mieć smykałkę. Do sprzątania też, a jak nie masz smykałki, to trzeba trenować, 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 jeszcze raz trenować, no. To jak tu skończysz, to y, przelecimy korytarze. Nie bój się, ja zrobię z ciebie jeszcze perfekcyjną panią domu, mówię ci.